Już dopala się ogień biwaku, a diektar w oddali gdzieś gra. Uroki lasu, fajrzymy sobie fajkę drewnianą. Chciałem wyjaśnić, czemu czasami niewyraźnie mówię. Czasami niewyraźnie mówię, ponieważ byłem na odwyku narkotykowym, yy, yy, brałem narkotyki, dopalacze, amfetaminę, takie różne rzeczy. Nie ma to sobie jak poleżeć przy ognisku. To zabezpieczam się przed kleszczami. Nie, w żaden sposób nie zabezpieczam się przed kleszczami, żadnych muga, żadnych permetryny. Dymaga idzie. Ogólnie dla kogoś bushcraft może wydawać się dziwną pasją. O, po co oni tam chodzą do tego lasu, no. Ale naprawdę jest to coś fantastycznego, coś pięknego, rozwijać talenty, las kształci, wychowuje, yy, rozwija swoje pasje, rozwija, wycisza, uspokaja. Także jest to naprawdę super okazja, żeby przejść się do lasu, choćby z psem, czy choćby, no nie wiem, no choćby taki krótki wypad zrobić, to jest naprawdę fantastyczna opcja. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, Dashboard.